Witam, chciałem zaprezentować Ursusa dziewięćset dwanaście, jak jest aktualnie u nas na sprzedaż. Jest to następca popularnej C trzysta osiemdziesiąt pięć. Główne różnice to jest moc silnika. Zamiast siedemdziesięciu pięciu jest osiemdziesiąt dwa konie. Podnośnik jest też ciut mocniejszy. W tym modelu jest kabina z płaskim dachem, z węższym, że tak. Oponki z tyłu ładne. Mamy jeszcze tutaj siłownik wspomagający. Zaczep górny, dolny hakowy. W tym modelu działają nawet hamulce powietrzne. Kompresor, wszystko się nie bije, silnik bez wycieków. Przednia oponka lewa i prawa w ładnym stanie. No cóż, krótka prezentacja ciśnienia, pracy silnika. Aha, może jeszcze pokażę. Siedzenie. Siedzenie jest zamontowane, wygodniejsze deko. Jest klimatyzowane. Fajnie się tym jeździ. Jak zaprezentowałem, silnik nie dymi, ładnie, równo chodzi. Jeśli ktoś jest zainteresowany zakupem, zapraszam. Link będzie do aukcji w opisie filmu. Prowadzimy również skup, zamianę. Ktoś chce, może się zamienić na jakiś inny sprzęt rolniczy. Również zapraszamy. Tyle od nas. Pozdrawiamy.